Hejo, tutaj Judyta i Marika i jak widzicie, my już tutaj wchodzimy w taki świąteczny klimat, mimo że jest listopad, jak to nagrywamy. I mamy dzisiaj dla Was kalendarz adwentowy i nie, nie jest to Harry Potter. Jak widać, jest to jednorożec, więc sobie trochę magii zachowaliśmy. Ale jest to kalendarz z Rossmanna z rzeczami do kąpieli.
I zgadza się. Dlaczego nie kalendarz adwentowy z Harry'ego Pottera? Po pierwsze, kalendarze z Funko Pop już miałam i mam tego za dużo, więc podziękuję. Lego jest strasznie drogie i nie zbieramy, a w sumie większość tych kalendarzy adwentowych z Harry'ego Pottera ma takie rzeczy, takie, jak to się mówi, nie paper, tylko w sensie, no do papieru, jak to się mówi, takie wiesz, ołówki, gumki, spinacze, e, papeteria?
A, Jezu, nie wiem.
O, chyba tak. E, chyba tak to się nazywa, albo jakieś właśnie takie spineczki do włosów, gumki, takie po prostu pierdoły, a kosztuje to około tam sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych, więc skusiłyśmy się na takie cudo. Tak jak Judyta powiedziała, jednorożec, chociaż magiczne stworzenie. E, I co my tu mamy? Rzeczy do kąpieli, bo my z Judytą e, bardzo lubimy e, sobie dodawać jakieś kule. E, ty co kupiłaś ostatnio? Ym, sole, ale jeszcze takie jakieś pianotwórcze coś.
Sole. Tak, tak, takie jakieś coś pianotwórcze było spoko.
Ta nazwa mnie zawsze przeraża. E, tak, więc tutaj mamy...
Rzeczywiście robiły pianę.
No chociaż tyle. E, tutaj właśnie, o tak wam pokażę, jest taki jednorożec, on kosztował chyba sześćdziesiąt złotych, tak mi się wydaje. Były jeszcze inne designy, był jeszcze z jakimś tam kamienicą, chyba był też z dinozaurami bodajże. E, mniej więcej wiem, czego się tu możemy spodziewać, e, bo sprawdziłam z tyłu, żeby mieć jakby pewność, że to będzie coś dla nas. E, czyli jakieś właśnie kule do kąpieli, sole, właśnie te takie proszki pianotwórcze. E, no i okienek mamy dwadzieścia cztery, więc pomyślałam, że sobie otworzymy we dwie i po prostu się podzielimy, bo no codziennie raczej nie będę brała długich kąpieli, więc po prostu się podzielimy tymi rzeczami.
Jak to?
E, a więc e, proszę Cię bardzo, trzy, czyn honory.
Wiesz, to pewnie są takie na raz malutkie, więc no problemu.
No może tak, no ale no, no to ci się cieszę, ja się chciałam podzielić z tobą, no.
No dobrze.
To tak święta się trzeba dzielić, ja jestem bardzo prezentowa.
Dobrze.
No i już nasz kalendarz pokonał.
Tak, no nie powiem, solidnie wykonany.
No trochę go rozedrzemy chyba po prostu.
No.
Widzicie, mamy w piersi.
To może ja tak jakoś.
Są chyba ciasne trochę te okienka, nie?
No tak troszkę. Tak sobie patrzę, czy tak...
Nie no, to nie, no nie psuj ten, jakbyśmy tak całe otworzyły.
O, mam. Dobra, mamy proszek jakiś, o. Pomarańczowy proszek, dość miękki.
A szkoda, że nie są jakoś podpisane albo w jakichś ładnych tych.
No, pachnący.
No, aż tutaj czuć.
Hmm.
Takim niezidentyfikowany. Myślałabym, że jakaś pomarańcza albo coś, ale nie.
Tak.
Taki po prostu...
Ma jakiś taki trochę konsystencję jak guma, że tak powiem. No.
Co to jest chyba tabletka do kąpieli.
A, być może.
Dłoni i stóp. <laughs> Albo tabletka barwiąca wodę.
Aha, no to już przy... No to już przeczytajmy, tak, co tu możemy mieć? osiem kul do kąpieli,
Pięć tabletek do kąpieli dłoni i stóp, trzy tabletki barwiące wodę.
dwie kostki do kąpieli i sześć kapsułek pianotwórczych, więc w sumie ciężko stwierdzić, co to jest.
No.
Wszystko może to być, tak na dobrą sprawę, oprócz kuli do kąpieli.
<laughs> Oprócz kula.
Dobra, więc ja lecę sobie drugie. One są po kolei, te okienka rzędami, więc nie ma tutaj tego fanu z szukania.
Czekaj, pierwszy, żeby coś podejrzewam, że kula będzie w okrągłym.
No, ale to jest taki spoiler, nie? Bo te okienka są na tyle malutkie. O Jezu, faktycznie, jak ciężko.
No, no mówię.
E, są na tyle małe, że no jakby widać po prostu po kształcie, co to jest. Tak, to jest kula!
Śniegula.
E, Rossmann, nie podoba mi się to pakowanie. Bardzo ciężko to wyciągnąć.
Za mocne.
No i będziemy tutaj tak szeleścić, szarpać. Okej, i mamy taką białą kulę do kąpieli. Trochę szkoda, że jest taka po prostu sobie biała.
No, taka świąteczna.
Ale...
Śnieg. Sprawy.
O Jezu, jak mocno pachnie. Pachnie jak te takie um, orężatki.
Och, no.
Nie? Jak orężatki. Dobra. O Jezu, bo się zaciągnę tym, aż mi się posypało. Może tak kładźmy, a później sobie posegregujemy, nie?
No właśnie ja tam po prostu wrzuciłam. Stąd.
W sumie z kalendarzy adwentowych kupiłam sobie jeszcze jeden, taki co miałam w tamtym roku. To jego będziecie mogli zobaczyć na moim Instagramie. E, I to jest kalendarz z e, Irvinga, to chyba tak?
Oj.
E, z herbatkami. E, I po prostu codziennie ma się herbatkę o innym smaku.
Mm.
I to jest taki wiszący jak taki właśnie kalendarz naścienny, więc bardzo polecam w Auchan, w jakichś takich marketach po, ja nie wiem, dwadzieścia złotych.
Troszkę to nabrudzę, bo to nie jest zabezpieczone w żaden sposób.
Co ty gadasz? O nie, fujka.
Tak.
Ale lipa.
To jest chyba jakaś tabletka do kąpieli. Z czymś jakieś tu drobinki wystają.
Jakieś kwiatki? Ale jest rozsypana w ogóle, bo nie jest w żaden sposób zabezpieczona, więc...
No.
No jakby pokażę wam, jak wygląda ten kalendarz już po trzecim okienku.
No.
No ciulasto. Więc jakby jeśli chodzi o to, to nie polecam na razie.
O Boże.
Dobra, okienko numer cztery. Albo może daj nożyczki, może jakoś to nożyczkami szybciej pójdzie?
Nie wiem, wiesz, no bałabym się teraz uszkodzić te rzeczy nożyczkami.
To będzie długi film. Dobrze, że mam paznokcie. Okej, no i tutaj mamy coś w końcu zapakowanego, więc...
I podpisane.
No właśnie, kurczę, całkiem inaczej. Chociaż też nie prezentuje się to jakoś przepięknie. Lemoniada, tabletka do kąpieli dłoni i stóp. I to jest y, manufaktura piękna. Coś takiego. Tak to właśnie się prezentuje. Y, I co my tu jeszcze mamy napisane? Musująca tabletka do kąpieli dłoni i stóp o zapachu orzeźwiającej limonki z nutą bazylii. Sposób użycia: wrzuć musującą tabletkę do niewielkiej ilości ciepłej wody y, i po jej y, jakby rozpuszczeniu zanurz dłonie na pięć do dziesięciu minut lub stopy na piętnaście dwadzieścia minut. Y, no i wytrzyj ręcznikiem. Stosuj raz w tygodniu. Na miękkie stopy.
Takie.
Ale pachnie ładnie, tak faktycznie takim orzeźwiającym.
No. Jeszcze do stóp okej, ale kto stoi taki sobie dłonie <laughs> dziesięć minut moczy?
<laughs> Ale mm, to pachnie delikatniej, jakby przyjemniej.
Mm.
Tamte pachną bardzo mocno, chociaż nie poczułam jak ta tabletka.
Całkiem, całkiem.
Mm, trochę jak pranie.
No tak też wygląda jak proszek na pranie.
No.
Dobra, kula numer dwa tutaj widzę. Dobra, trudno, będziemy rwać. Najwyżej się...
No, jakby to trochę fan zabiera, że to się tak rwie, bo człowiek by chciał ładnie otworzyć, nie wiem, czy wy też tak macie, jak to się kiedyś dziecko, jako dziecko kupowało te takie czekoladowe, to tak delikatnie te okienka, byleby nie uszkodzić ani tego, ani czekolady.
No. Excuse me.
W ogóle tak mam wrażenie, że to dopiero jakoś od paru lat się zrobiły modne te inne kalendarze, nie?
No.
Że kiedyś to tylko te z czekoladkami były.
O, dobra. Mamy naszą drugą kulę, jest delikatnie niebieska.
Niebieska. E, czego żałuję, że nie ma właśnie opisów za bardzo tych rzeczy? Że no jakby wolałabym.
Pachnie czymś niezidentyfikowanym.
O, gorzej pachnie niż tamta. No nie, to jest tragicznie po prostu zapakowane. Uuu, a to jest cute akurat. Patrz, barwinek do kąpieli, Rainbow Bath.
No.
I tu mamy taką właśnie też jakby...
Czyli to jest to do zabarwiania po prostu.
Tak, tabletka barwiąca z takim tutaj uśmieszkiem i ona ma jeszcze fryzurkę tęczową. Barwinek z naturalnymi olejkami z pestek winogron i awokado. Fajnie, że jest naturalna. Tęczowa kąpiel Rainbow Bath. Ale ładnie pachnie.
Się.
Czuć owockami.
O, no może...
No.
O, za kolejną kulę.
Barwi wodę po prostu, tak. No. Ale mm, nie ma tutaj faktycznie składu jako tako, żeby zobaczyć, czy to faktycznie jest naturalne, więc wam nie powiem, czy tak jest, ale szczerze mało mnie to obchodzi. Co? Rozerwałaś już pół kalendarza?
<laughs>
Czy po prostu się śmiejesz, że znowu wylosowałaś kulę?
Lekko zielona tym razem. W sumie taka zielona-biaława, wiecie. Slytherin.
Nie pachnie?
Dziwnie, ale całkiem, całkiem tak.
No, tak lżej, przyjemniej.
Mm.
Ale ciężko, nawet wam nie powiem, jakie to są zapachy, bo bardzo ciężko jest to określić.
No, nie mam pojęcia.
Takie jak, jak to wszystkie y, płyny do prania. <laughs> Jakby, no, dziecko tego nie otworzy na pewno. Samo nie ma szans. Dobra, i mamy drugą taką, śmieszny ten woreczek.
Tak.
To, to myślę, że może być, nie wiem, kap- kapsułka?
Mięciutki. To, to jest albo właśnie tak, podejrzewam.
Chyba kapsułka pianow- pianotwórcza, tak mi się wydaje. Ale, o Jezu. O, śmierdzi trochę. W sensie, to mi się z czymś kojarzy.
Tak, no.
Z jakimś... Mm, tak.
Do jedzonka. Proszek. Proszki do jedzonka, te, które się kostką jadło takie.
Aha, a to nie, to mi się kojarzy bardziej z jakąś takim...
Pamiętasz?
Mm, nie żelatyną. Chociaż też z żelatyną to śmierdzi trochę.
No nie wiem, nie, nie wąchałam nigdy <laughs> żelatyny.
No. O, i to mi się też podoba. Te są najfajniejsze.
No. Mamy romantyczny wieczór. Znowu tabletka do kąpieli dłoni i stóp. Tak się tu prezentuje.
Czyli sobie razem po prostu ze swoim chłopem czy babą lejecie do miseczki i sobie moczycie stópki albo rączki na przykład.
Tak będziemy. Czekajcie, tu jest jakiś
I możecie romantycznie się głaskać po rękach później.
zapach róży przełamanej z nutą słodkiej mandarynki.
Hmm. Czuć? Czuję twoje palce.
Trochę czuć.
O nie, nie wyciągnę takiej kuli.
Nie drydy.
Tak też nie. I. E.
No weź, nie, nie rób tak!
No to weź to rozerwij bardziej po prostu.
Wait a minute.
Różowiutka.
Tak, ta jest różowiutka, czyli pasuje tutaj ładnie do kalendarza. O, i ta pachnie jakoś tak różanie właśnie, tak kwiatowo, nie?
Ach, to mi się nie podoba. Pachnie jak jakiś taki krem.
A, to nie, to dla mnie spoko.
O, mamy kolejnego barwinka.
O, to barwinkami się podzielimy akurat. <laughs> A ciekawe, czy są takie same te... O nie, inne są!
No, no raczej.
O, fajno.
Byłam rozczarowana, jakby taki sam. Więc tutaj mamy niebieskiego barwinka.
Nice. Tak. Jaki to zapach?
E, pestki winogrona i awokado.
No taki sam, tylko kolor ma inny.
Mhm.
Czyli barwi po prostu na coś innego, ale pachnie tak samo.
No ale to mi się jakoś...
Nie, tak samo.
Dla mnie <laughs> inaczej.
No, to jest kolejna, tak, to tabletka?
Kapsułka.
Nie, kapsułka. Pian, pian, pianotwórcza.
Przynajmniej tak uznaliśmy.
To mi się ten, w ogóle ten, ta nazwa mi się z rakotwórczym kojarzy, więc...
Zapewne są rakotwórcze.
O! To pachnie pięknie. Ale, dobra. Ach, to pachnie tak słodziutko, taką truskawką, maliną?
No, nice. Maliny.
Maliną, no. Ach, ta jest moja. A można ją tak? O, faktycznie, squishy są, lekko są squishy, ale się boję ją bardziej zrobić squishy, żeby już...
Squishy takie są. A nie martw się, ja tą gniotą.
O, taka różowiutka i bardzo ładnie pachnie.
A teraz już trzecia kula, którą <laughs> będę losować. Czwarta, przepraszam, <laughs> chyba.
Mogę, to mogę ja wziąć kulę, jak ciągle na ciebie wypadają kule. Mech.
Jeszcze taka żółciutka, bladożółta.
Hufflepuff! Delikatny zapach.
No, takie.
Może lekko ananasowy? Albo brzoskwiniowy? Coś takie desenie?
No też słodkie, w każdym razie.
Coś... Ale też troszkę taka nuta owocowa wyczuwalna. Wakacje pod palmą! Czy by to były bananowe jakieś? Kolejna tabletka do kąpieli dłoni i stóp.
Albo ananas.
I ta jest...
W sumie szkoda, że nie są takie normalne, tylko dłonie stóp, bo są najfajniejsze w sumie.
No, właśnie. O zapachu marakui podkręconej cytrusową nutą grejpfruta. A kto ci jakby zabroni sobie tego do wanny dać? Możesz się cała zmiękczyć, nie muszą być tylko stopy.
Wyglądało tak. Aczkolwiek na wszystkich tych solach piszę, nie wiem, jakieś dziesięć piętnaście minut. Nie, siedząca godzinę.
Ale ja sobie często, znaczy często, no jak już mam jakieś właśnie, pamiętam, o Boże, jak ja uwielbiałam sole do kąpieli od Magical Suitcase, e, hobbicie, takie dla hobbicich stóp, to było z tego właśnie, e, z Władcy Pierścieni z boksa.
No to... Barwinek.
I one były tak super po prostu i faktycznie sobie z Karolem po prostu dawaliśmy miskę w salonie i sobie moczyliśmy stópki.
Różowiutki barwinek.
No te barwinki też fajne.
No.
Jakby podoba mi się, że to po prostu ma jakieś większe etykiety. Tutaj mogliby na przykład jakąś banderolę dać.
No, powiem ci, że wszystkie są z tego samego, ale ta znowu dla mnie troszkę inaczej.
To troszeczkę bardziej jakby tą malinką taką, nie?
Jaki malin tam nie ma malin.
O nie! Rozwaliłam tabletkę! To jest w ogóle głupota, na to powinna być większa ta dziura.
No. Albo po prostu być w folii.
Też. Ale już no, jak już mają... No jak ja mam to otworzyć, no? Już głupota totalna. Rossmann, zawiodłam się na tobie. Pomyślunek.
I know.
Wycięła okienko.
Okej, trochę mniej rozwaliłam, bo one się rozwaliły głównie przez to, że palca musisz wypchać, żeby otworzyć okienko.
No.
No, ale no też jakby to, że nie są w żaden sposób zabezpieczone, więc się strasznie sypią i no nawet ciężko je po prostu wyciągnąć.
No.
I no tak połowa już jest rozsypana. Ładnie pachnie. Mm. Też takim delikatnym kwiatkiem, nie wiem czy to jakieś, bo tutaj są mm, kawałki kwiatów.
To już lepiej. Dla mnie taką herbatą w sumie to.
O, może troszkę tak. Więc tutaj mamy kawałki jakichś niebieskich kwiatków. Ale no, no w ogóle lipa straszna, bo ja to muszę co, w jakąś, y, jakiś woreczek mały wsadzić?
No. Mhm. O, górski strumień tym razem.
Co tam jest? No, najwięcej jest tych do rąk i do nóg i są najfajniejsze.
No. Dobra. Tak się oto prezentuje.
Ale to dobrze. Ja mam suche łapki teraz na zimę.
Górski strumień mamy tu, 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 o zapachu górskich ziół.
Jakiś las? O, nice. A dasz niuchnąć? Czy pachnie?
Patrzę, czy ma tu jakiś gdzieś, ale chyba nie ma.
Że co, że jakieś zioła konkretnie?
Jakoś po otworzeniu pewnie będziemy.
No, na razie bym nie powiedziała, że to...
Bo tak to pewnie przesiąkło tym wszystkim, że tak powiem.
Tak, nie powiedziałabym, żeby to jakieś były zioła. Teraz Judyta kupiła właśnie sole do kąpieli o zapachu to były sosny.
Sosny.
O, jak one mocno pachną.
Pięknie pachną.
O, sztos to jest, no.
No.
O, kolejny rakotwórczy proszek. Zieloniutki.
Znowu?
O, no i znowu tak śmierdzący, no.
A, nie mogli dać dwóch pachnących, tylko dali te dwa śmierdzące.
No, może jeszcze będą, wiesz, ale no to mogli na przykład niebieski zrobić. Czemu nie ma dla Ravenclaw? A jesteśmy już na dziewiętnastym okienku. Judyta otwiera kolejną kulę do kąpieli.
Zgadnijcie co? To kula!
Tylko nie możesz teraz przychylić, bo się reszta wysypie. Więc good luck.
Thank you.
Kręć, chomiku! It's not gonna happen! Nie chcecie widzieć, jak ten kalendarz wygląda.
I znowu biała kula.
Znowu biała?
Już chyba im się skończyły pomysły i powtarzają.
A może to po prostu ma być zachowane w nutach tego jednorożca?
Ale pachną inaczej.
Tak?
No.
No, faktycznie. A bo ta jest, ta jest taka bardziej kremowa, a ta jest bardziej biała, widzisz? Czy nie?
Ekri.
Tak, albo ja sobie to wymyślam po prostu.
<laughs>
Ej, a mogliby na przykład dwudzieste czwarte okienko zrobić większe? Nie, wy nie macie tak, że jak czekacie na kalendarz, w sensie jak macie kalendarz adwentowy.
Choć Marika jest większa, bo tam jest kula.
No tak, no ale wiesz, że to mogła być jakaś gigakula. Kolejny, o widzisz, to ja otwieram więcej tych. I znowu pomarańczowy, mamy tutaj ten y, prosiek, czy tam kapsułka z prośkiem.
Tak, kapsułkę.
Tak, one faktycznie są takie squishy. To się, ale łatwiej się będzie podzielić, jak są takie same.
A więc teraz biorę się za kolejną kulę.
<laughs> I później, a nie, później już na mnie chyba wypadnie kula.
O, dobra.
O, a ta jest jakaś inna.
Będę tak, taka żółto-zielona coś, takie coś.
Taka limonkowa.
Troszkę.
Ciężko.
Otwieram się na sam koniec.
Jakoś prawie w ogóle nie czuję.
Nie no, pachnie tak lekko. O Jezu, aż mi tam eee, zaswędziało. Pokaż to.
No może ogórkiem lekko?
Mm, ja bym powiedziała takie zielone jabłuszko. Sielskie popołudnie.
Nice.
Tabletka do stóp i dłoni.
Duj.
Tak. <laughs> Zapachu słodkiej frezji. Wzmocniony soczystym owocem granatu. O, ładnie pachnie. No, ale bardziej tą frezję czuć.
Pachnie jak jedzenie.
Nie, pachnie jak kwiatki.
Takie w azjatyckiej knajpie.
Jedzenie w azjatyckiej knajpie, no nie wiem. Słuchaj, czy Hanoi tak pachnie?
No.
Ono spodziewać by się można było.
Tak, a więc teraz się zamienimy. Ja wezmę kapsułkę, Marika weźmie kulę ostatnią zaraz.
Rakotwórcze teraz bierz ty.
Tak, a więc mamy kolejną squishy, tą fajną, fioletową, tak.
I to jest ta malinowa. I ostatnie, dwudzieste czwarte okienko!
Kolor wrzosu jasnego. Kula śniegula!
Kula śniegula. Gimme that.
Mm. Nie jest takie proste, nie?
Nope. No nie było tak blisko.
I Syzyf po raz kolejny wtacza kulę na szczyt. Kiedy już dochodzi do szczytu, skała się stacza z powrotem.
Dawaj!
Jest!
Tadam! I ta jest też inna, bardziej fioletowa, nie?
No.
Nie mogę tą dziurką już nie chodzić. O, ta pachnie takim winogronkiem?
No.
Nie? Taka, o, jest fioletowa i jest to winogronko.
Tak.
A więc zaprezentuj, jak wygląda kalendarz, tylko uważaj, żeby się nie wysypał.
No tak mniej więcej nasz biedny jednorożec <laughs> wygląda.
No, tak słabo, bo na przykład e, niektóre, wiecie, jeżeli się ładnie, powiedzmy, okienka pootwierają, e, to można sobie też wykorzystać takie pudełko wtedy i na przykład zrobić komuś albo po prostu sobie na kolejny tam e, raz.
No.
Dobra, a więc podsumujmy, jak my tam mamy, e, żebyśmy zgadły, co to było. Osiem kul...
Trzy barwinki.
Aha, no dobrze.
<laughs>
Osiem kul do kąpieli!
Znajdują się tutaj, nie będziemy wszystkich podnosić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, zaiste ich jest.
No, zrobimy wam przebitki może. Tak, osiem kul do kąpieli, pięć tabletek do kąpieli dłoni i stóp. To są chyba największe sztosy, uważam.
Tak, jest ich pięć i mają bardzo ładne kolory i fajnie pachną.
Tak, no bo są zróżnicowane też te zapachy, tak bardziej, że jakby je, faktycznie jak wąchacie, to czuć, ale mnie to boli.
No.
Yy, trzy tabletki, te, tabletki barwiące wodę.
Zaiste trzy barwinki są.
Są trzy barwinki, jak my się podzielimy barwinkiem.
No. Tak samo jest pięć tych suchych.
O nie.
Nie, no zamiast dawać takie sztowe, powinni zrobić więcej tych.
No, dwie kostki do kąpieli, które się bardzo kruszą.
Zaiste, więc ich nie podniosę.
Tak. Yy, I sześć kapsułek pianotwórczych.
Kapsułki rakotwórcze.
Tak.
No więc jakbyś oceniła ten przepiękny kalendarz?
Takie, dałabym powiedzmy z trzydzieści pięć, cztery dychy górę.
No, za sześćdziesiąt złotych to trochę dużo.
No.
Ym, bo ostatnio na przykład kupiłam, chociaż w sumie kupiłam ostatnio trzy kule do kąpieli za dychu. Yy, więc...
Znaczy ja nie mówię, że tak teoretycznie wartość tego przewyższa, ale całe doświadczenie to nie dałaby więcej niż cztery dychy.
A, no tak, nie, bo jest bardzo źle zrobione. To, ten karton jest za gruby po prostu.
No.
To powinny być, okienka powinny być chociaż z cieńszego zrobione, czy coś takiego.
W sensie wiecie, niby fajnie zabezpieczone, ale z drugiej strony nie da się tego wyrwać, nie?
Nie ma fanu. Totalnie to nie był fan, tylko to takie było, wiecie, że to wkurzało.
No.
Wolałabym, żeby każdy jakby produkt miał też właśnie jakąś tam banderolkę, czy opis po prostu.
No.
No bo tak na dobrą sprawę nawet nie znamy tych zapachów. Chyba że tutaj są z tyłu. Yy, czekajcie. Yy, jakieś są.
Nie, są, że tak powiem, składniki, ale no.
Muszę to czytać tak.
Znaczy tam sodium da.
Nie no masz, kula pomarańczowa, tak.
No.
Aha, no faktycznie.
No właśnie.
No. No to są takie składniki, że nawet nie wiem, czy to są naturalne, czy nie. Raczej nie. No, generalnie spoko, bo ja lubię rzeczy do kąpieli, więc to się na pewno nie zmarnuje, więc jakby będzie fun skorzystania tego. Z czego jesteś najciekawsza?
Eee, w sumie to nie wiem. Że tak powiem, ty wyglądam najfajniej, ale no raczej sobie nie będę moczyć stóp.
Ja jestem chyba najbardziej ciekawa tych barwinków. W sensie, że jakby no...
No.
No nie wiem, ja wiem, że to tylko koloruje wodę, ale... Ale fajne. Czyli mamy dla każdej z nas y, taki komplecik y, tych rakotwórczych.
Zaiste.
O Jezus Maria. Dobrze, barwinki. Najpierw którego chcesz barwinka?
Ja mogę wziąć niebieskiego.
Niebieskiego? To ja chcę i tego różowego, czy tam fioletowego. To na razie jeden barwinek zostaje. E, dobra, którą chcesz tą sypiącą się kulkę?
A, obojętnie mi w sumie, którą ty sobie preferujesz.
E, a tu ja sobie wezmę żółtą. Albo ty niebieską, bo ty jesteś Ravenclaw.
Ja lubię, jak się używa takich.
No i rozsypała!
Już i tak było rozsypane, żeby nie było. Co to jest? E, kostki do kąpieli. Aha, po prostu wrzucić i cieszyć się kąpielą, great.
No, jak wszystko pewnie. Okej, kule do kąpieli. To tak, mamy tutaj podobne kolory, więc tu sobie możesz wybrać.
Żeby nie było.
I tu. Nie wiem, tak samo pachnie. Kulki do kąpieli. I tu chcesz białą czy fioletową? I zostały nam tak. Ja biorę romantyczny wieczór, bo z Karolkiem zrobimy romantyczny wieczór stóp.
Nie wiem, to ja weźmie górski strumień, bo jestem ciekawa.
Dobra, to ja chcę jeszcze może... Mm, wakacje pod palmą.
To już wezmę lemoniadkę.
No i dobra, no i teraz zostało nam sielskie popołudnie i barwinek. Co wolisz?
A, obojętnie.
To ty sobie weź barwinka, jako że mniej moczysz stopy niż ja.
Dobrze.
Tak, moje hobby cię stopy.
Widzisz, w ogóle nie moczę stóp.
No i dobra, no i takie nam się tutaj kompleciki zrobiły, to też Wam zrobimy przebitki tych komplecików przepięknych. Dajcie znać w komentarzu, jaki Wy kalendarz adwentowy otwieracie w tym roku. I zaczynamy święta.
Pa!
Myślałam, że jeszcze jakoś się pożegnam, ale dobra, pa!